Dzień dobry. Omówię dziś podobieństwa i różnice między dwoma modelami EKG polskiej firmy Aspel, Mint 102 i EKG Grey. Przyjrzymy się ich budowie, funkcjom oraz możliwościom. Pełne filmy dotyczące obu urządzeń można znaleźć na stronie medyczny.pl i na stronie kanału YouTube. Zarówno Mint 102, jak i EKG Grey są dostarczone w solidnych, niebieskich pudełkach, które chronią urządzenia podczas transportu. W obu przypadkach zestawy zawierają kartę gwarancyjną, paszport techniczny, instrukcję obsługi elektrod oraz samego aparatu EKG, a także niezbędne akcesoria, takie jak przewody EKG, elektrody klipsowe i przyssawkowe, żel do EKG oraz przewód zasilający. Mint 102 to kompaktowe urządzenie z wbudowaną drukarką termiczną, która zapisuje przebiegi na papierze o szerokości 58 mm. Na bocznej części aparatu znajduje się port do wpięcia przewodu EKG, a na górze umieszczono dwa porty zasilania. Urządzenie jest wyposażone w zestaw przycisków funkcyjnych umieszczonych pod ekranem, które umożliwiają zmianę ustawień, takich jak liczba wyświetlanych odprowadzeń, ich prędkość i wzmocnienie sygnału. EKG Grey jest dostępny w dwóch wersjach, 205 i 305, które różnią się m.in. obecnością modułu Wi-Fi. EKG Grey jest bardziej zaawansowanym technologicznie urządzeniem, oferującym większą liczbę funkcji i opcji personalizacji. Z przodu urządzenia można zobaczyć dotykowy, kolorowy, duży wyświetlacz. Pod nim znajdują się przyciski funkcyjne, klawiatura oraz drukarka termiczna wspierająca obsługę druku na papierze o szerokości 112 mm. Na odwrocie można znaleźć porty USB typu A, B, port zasilania oraz port Ethernet, umożliwiający przewodową łączność z internetem. Wersja 305 dodatkowo posiada moduł Wi-Fi, co umożliwia bezprzewodowe przesyłanie wyników badań oraz wsparcie dla protokołu HL7. Mint 102 jest wyposażony w funkcję wyświetlania od 1 do 3 odprowadzeń jednocześnie. Prędkość zapisu można ustawić na jednym z trzech poziomów 12,5, 25 lub 50 mm na sekundę. Wzmocnienie sygnału można regulować w zakresie od 2,5 do 20 mm na miliwolt. EKG Grey oferuje znacznie większą elastyczność w wyświetlaniu odprowadzeń. W zależności od wybranej konfiguracji urządzenie umożliwia wyświetlanie od 1 do 12 odprowadzeń jednocześnie. Prędkość zapisu może być dostosowana w zakresie od 5 do 50 mm na sekundę. Wzmocnienie sygnału również można regulować w przedziale od 2,5 do 20 mm na miliwolt. Ponadto EKG Grey oferuje zaawansowane opcje filtracji, takie jak filtry izolinii, sieciowy i mięśniowy, które pomagają w redukcji zakłóceń i artefaktów. W Mint 102 badanie automatyczne jest uruchamiane za pomocą jednego przycisku Auto. Po jego naciśnięciu urządzenie automatycznie rozpoczyna zapis wybranych odprowadzeń i drukuje wyniki na papierze o szerokości 58 mm. Mint 102 jest urządzeniem prostym w obsłudze, jednak nie oferuje zaawansowanych funkcji eksportu danych. Wyniki badań są przechowywane w formie drukowanej, co może być wystarczające w przypadku podstawowych zastosowań. EKG Grey, w szczególności model 305, oferuje zaawansowane możliwości eksportu badań. Urządzenie umożliwia wysyłanie wyników bezpośrednio na adres e-mail, co jest szczegółowo przydatne w nowoczesnych placówkach medycznych, gdzie ważna jest cyfrowa archiwizacja wyników badań. Dodatkowo EKG Grey pozwala na eksport danych na pamięć USB w formacie PDF, co znacznie ułatwia przechowywanie i przetwarzanie danych pacjentów w systemach informatycznych. Możliwość bezprzewodowego przesyłania danych za pomocą Wi-Fi w modelu 305 to kolejna zaleta, która zwiększa elastyczność tego urządzenia. Menu w urządzeniu Mint 102 jest proste i intuicyjne. Nawigacja odbywa się za pomocą przycisku OK i strzałek, które umożliwiają dostęp do podstawowych ustawień, takich jak wprowadzenie danych pacjenta, ustawienie daty i godziny oraz konfiguracja czasu przełączenia odprowadzeń podczas badania automatycznego. EKG Grey oferuje bardziej rozbudowane menu, dostępne za pomocą ekranu dotykowego. Menu jest podzielone na kilka sekcji, które umożliwiają szczegółową konfigurację urządzenia, w tym zarządzanie danymi pacjentów, eksport danych, ustawienia sieciowe oraz zaawansowane opcje badań EKG. Dzięki czytelnym ikonom i logicznie rozplanowanym zakładkom nawigacja po menu jest szybka i intuicyjna, co znacznie usprawnia pracę z urządzeniem, zwłaszcza w środowiskach, gdzie wymagane są szybkie i precyzyjne działania. Podsumowując, Mint 102 to kompaktowy, łatwy w obsłudze aparat EKG. Jego główne zalety to prostota obsługi, kompaktowe rozmiary, intuicyjne menu. Z kolei EKG Grey, w szczególności w wersji 305, oferuje znacznie bardziej zaawansowane funkcje, które czynią go lepszym wyborem dla placówek wymagających zaawansowanej analizy i archiwizacji wyników badań. Możliwość wyświetlania większej liczby odprowadzeń, zaawansowane opcje filtracji, eksport danych oraz bezprzewodowe przesyłanie wyników sprawiają, że EKG Grey jest idealnym narzędziem dla bardziej wymagających użytkowników, którzy potrzebują bardziej kompleksowego rozwiązania diagnostycznego. Pełne filmy o obu modelach można obejrzeć na stronie medyczny.pl oraz na kanale YouTube. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.